Cześć, witam Was, moi drodzy, na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, znów będę Wam opowiadał o tym cyrku, który panuje przed meczem Polska-Finlandia. Przedstawię Wam skład na to spotkanie, opowiem Wam o zawodnikach, na których ja bym postawił. No i także będę Wam opowiadał o Lewandowskim i Probierzu. Powiem Wam szczerze, że obaj panowie popełniali błędy. Przed tym zgrupowaniem mamy no, cyrk różnego rodzaju afery, no bo z jednej strony Michał Probierz mówi na konferencji, że jakby konsultował to z radą drużyny, z piłkarzami, po czym mamy komunikat P Z P N, że czegoś takiego nie było. No to ciężko tutaj dojść, jak to wszystko wygląda, ale y, można powiedzieć, że rację ma Koeman, czyli były trener F C Barcelony, szkoleniowiec Holandii, że tak na dobrą sprawę, gdy masz takiego napastnika jak Robert Lewandowski, czy jak Szwedzi mieli Zlatana Ibrahimowicza, Portugalczycy Ronaldo, Argentyńczycy Messiego. Chodzi o to, gdy jesteś trenerem, to czasem jednak musisz te swoje wielkie ego schować. No nie można wojować z takim zawodnikiem, więc, więc, więc tutaj Michał Probierz niepotrzebnie jakby no tak się zachował, wojował z napastnikiem reprezentacji. Można było to zupełnie inaczej rozegrać przed tym zgrupowaniem. Jak Lewy jakby no źle się czuł, no to mógł tylko przyjechać na te spotkanie przeciwko Finlandii. I to, tak jak wam tutaj wspomniałem, odebranie tej opaski kapitana w ten sposób poprzez telefony jeden, drugi w normalnych okolicznościach, gdy kapitan tej reprezentacji gra od siedemnastu lat w kadrze, plus do tego jedenaście lat jest tym zarządzającym, no to wypadałoby, żeby właśnie szko- szkoleniowiec poleciał, porozmawiał w Barcelonie, opowiedział i to, jak to wszystko wygląda. Potem, tak jak Lewy chciał powiedzieć, że sam rezygnuje z tej opaski, przekazuje Zielińskiemu, super fajnie to by wyglądało, a tak to wszystko nieciekawie wyglądało, więc, więc, więc można powiedzieć, że ta sytuacja w konflikcie Lewandowski i Probierz nadaje się na pewnego rodzaju taki dowcipny gag. No i zresztą już w internecie powstają takie, takie kabaretowe odcinki różnego rodzaju gagi, a tak to nie powinno wszystko wyglądać. Rolą wielkiego trenera polskiej reprezentacji jest jakby dogadać się z tym kapitanem, nawet jak jest trudny. Więc tutaj źle to moim zdaniem Probierz rozegrał, no bo na początku z Robertem Lewandowskim rozmawiał, ustalili, że nie przyjeżdża na zgrupowanie. Potem to wygląda tak, że jednak Lewy jest krytykowany, że nie przyjeżdża, przyjeżdża pożegnać Grosika, to wszystkim piłkarzom polskiej kadry nie podoba się. Potem Probierz nagle przed najważniejszym spotkaniem przeciwko Finlandii decyduje się odebrać opaskę kapitańską. Przecież można było to zrobić później, więc, więc, więc to nie tak to powinno wyglądać, więc jeżeli chodzi o Roberta Lewandowskiego, tutaj Wam wielokrotnie na kanale mówiłem, Robert powinien przyjechać chociaż na te spotkanie przeciwko Finlandii, ustalić to z Probierzem. Czuję się lekko wypalony, jakby nie mam siły brać w tym towarzyskim spotkaniu, ale to jest ważny mecz eliminacyjny, przyjadę. Co o tym sądzisz, trenerze? Michał Probierz mógłby się zgodzić, ewentualnie no, jako selekcjoner mógł powiedzieć, no nie Robert, piłkarze naszej reprezentacji, inni będą zirytowani, przyjedź na całe zgrupowanie z Mołdawią, nie zagrasz, będę cię oszczędzał, będziesz lekko trenował i taki byłby pewnego rodzaju konsensus, takie porozumienie i by to lepiej wyglądało. Cała ta afera została uniknięta. Zresztą o tym Zbigniew Boniek mówił, że gdyby był prezesem, to nie mielibyśmy takich afer. Nie pozwoliłby na coś takiego. I tutaj właśnie, tak jak wam powiedziałem, że tutaj Robert popełnił pierwszy błąd, że ogólnie zrezygnował z tego zgrupowania. Kolejny, moim zdaniem, nietrafiony numer to jest to, że na, miało go nie być i nagle taka niespodzianka. Yy, przylatuje, żegna Grosika, później ten wywiad w studiu w jakby T V, w telewizji polskiej. Tam człowiek jakby odnosił takie wrażenie, że Lewy to chyba przyjechał specjalnie po to, żeby sobie tutaj z Mateuszem Borkiem, Wichniarkiem i Wawrzyniakiem porozmawiał. Powiedzmy sobie szczerze, no był ostry, krytykował. To mogło Probierzowi się nie spodobać i innym piłkarzom. Kolejna sprawa. Tutaj Robert Lewandowski, szkoda, że zrezygnował z występów w polskiej reprezentacji przed takim ważnym spotkaniem. Można powiedzieć, że w pewien sposób poczuł się urażony, bo jakby co innego ustalał z Probierzem. Następnie jakby no, stracił zaufanie do selekcjonera polskiej reprezentacji. Poczuł się trochę oszukany, bo co innego z trenerem ustalał, a rzeczywistość była zupełnie inna. I może nie zagrać już w tej kadrze, jeżeli Michał Probierz dalej będzie selekcjonerem. Tak to będzie wyglądało. Tu ze strony lewego były błędy. Jeżeli chodzi o selekcjonera polskiej reprezentacji, no, no to nie potrafi się dogadać z najlepszym napastnikiem F C Barcelony. Dwa, zgadza się na to, żeby Lewy nie przyjeżdżał, a potem jednak ym, mówi co innego. Kolejna y, sprawa, jakby no odbiera opaskę kapitana przed takim ważnym spotkaniem z y, Finlandią. Y, jakby nie chce dać Lewemu z, po kolejnej rozmowie telefonicznej, nie chce dać Lewemu szansy, żeby to jakoś fajnie wyglądało, że to Lewy sam zrezygnował, tylko tak jakby nie ma szacunku wobec tych jedenastu lat dowództwa Roberta Lewandowskiego. To nie było zbyt fajne. No i też ta telefoniczna rozmowa. No takich spraw się nie załatwia telefonicznie. Moim zdaniem, jeśli już Probierz chciał odebrać tą opaskę kapitana, mógł to zrobić za miesiąc, poleciałby, porozmawiał, opowiedział, jak to wygląda w kadrze i powiedziałby tak: Lewy, słuchaj, no Radzie drużyny nie podobało się to, że nie przyjechałeś na te zgrupowanie. Czuję, że jednak skoro mówisz, że jesteś wypalony i nie jesteś w stanie grać w reprezentacji, to może zrezygnuj z tej opaski. To sprawi, że jakby będziesz miał mniej tych obowiązków. Zieli-, Zielińskiemu przekażesz, że to twój taki następca, będzie to fajnie wyglądało. I tak właśnie powinien Probierz zrobić, a tutaj były trener Górnika Zabrze popełnił błąd. Kolejna sprawa. Robert Lewandowski po tym, gdy po odebraniu, gdy stracił tą opaskę kapitana, emocjonalnie zrezygnował z występu w kadrze od razu, więc, więc, więc to, to również mogło się nie podobać. Następnego dnia mamy wywiad z dziennikarzem wirtualnej sportowych faktów. Fajnie, że wreszcie mieliśmy wywiad, a nie komunikat na Instagramie. No już Robert wyciąga wnioski. To mi się podoba. Ale właśnie Wracając do Roberta Lewandowskiego, tam możemy się dowiedzieć, że Lewy czuł jakby żal wobec Michała Probierza, stracił też zaufanie, czuł się oszukany, przedstawiał nam tą całą sytuację, jak to wyglądało. Następnie mamy konferencję Michała Probierza, gdzie jakby selekcjoner ym, szpileczki wobec Lewego wysyła. Możemy się dowiedzieć, że dla dobra drużyny i po konsultacji z piłkarzami polskiej reprezentacji stwierdził, że jednak najlepiej będzie, jak Lewemu odbierze tą opaskę kapitana. Wiemy, że Michał Probierz jest miłosierny, w związku z tym Lewem, jakby drzwi do kadry dla Lewego są otwarte. No ale to powoli się robi taki kabaret z uwagi na to, że no pamiętamy, Wojtek Szczęsny zakończył karierę, Grabara nie jest powoływany, teraz Robert Lewandowski wypadł z tej reprezentacji. No jednak my nie jesteśmy Brazylią, żeby aż tylu dobrych zawodników rezygnowało z występów polskiej reprezentacji. Więc w ostatnim czasie, gdy mamy do czynienia z tym pewnego rodzaju konfliktem, starciem Lewy kontra Michał Probierz, dwóch samców alfa jakby no starło się, zmierzyło. Od razu przypominają mi się takie czasy Polskiego Związku Koszykówki, gdy mieliśmy Gortata i Lampę i wielokrotnie mówiło się, ale to trochę inna sytuacja, no bo to było dwóch koszykarzy, koszykarze podkoszowi, którzy grali w N B A. Mówiło się, jeżeli chodzi o występy reprezentacji koszykarskiej, że Lampę i Gortat no to są tacy dwaj zawodnicy, którzy często jakby po prostu nie potrafią nadawać na tych samych falach. No i często polska reprezentacja na Eurobaskecie grała fatalnie, gdy tych dwóch zawodników razem grało. W reprezentacji tak to wyglądało. No i tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, że Lewandowski i Michał Probierz jakby nie nadawali na tych samych falach, ale pamiętajmy o tym, że jeżeli chodzi o polską reprezentację, liczy się tutaj dobro drużyny. To nie jest klub piłkarski, gdzie na przykład w pewnym momencie trener, pamiętacie, Legię Warszawa, Aleksander Vuković w pewnym momencie uznał, że Kucharczyk jest pewnego rodzaju takim zgniłym jabłkiem, Carlitos, że tacy piłkarze jakby nie pasują do Legii. No i Kucharczyka pozbył się, wytransferował i to miało sprawić, że Legia będzie zdobywała mistrzowskie tytuły. Owszem, pod wodzą Vuko trochę przebudowana drużyna, zdobyła mistrzowski tytuł, ale Serb był krytykowany przez kibiców Legii, gdy właśnie jakby pozbył się Kucharczyka, nie stawał, nie stawiał na Carlitosa, wystawiał Kulenowicza, ale wtedy liczyło się dobro jakby drużyny i Vuković miał pewnego rodzaju autorytet i tak to wyglądało. Czasem trener podejmuje takie, bym powiedział, dla kibiców dziwne decyzje, ale tutaj mamy sytuację zupełnie inną. Michał Probierz, trener polskiej reprezentacji, nagle rezygnuje z najlepszego strzelca, um, najlepszego piłkarza naszej reprezentacji ostatnich trzydziestu lat, żeby trochę zbudować swoją pozycję. No bo z jednej strony można powiedzieć dla dobra drużyny, bo tracił szatnię. Wiadomo, gdy Lewy nie przyjeżdża na zgrupowanie, no to to się części kibicom nie podoba. Jak w każdej grupie są piłkarze, którzy lubią Lewego i którzy nie lubią. Można powiedzieć, jeżeli chodzi o reprezentację, tych wszystkich piłkarzy, którzy na kadrę przyjeżdżają, łączy wspólny cel, wygrana, zwycięstwo. No ale jak wiadomo, jak taka sytuacja jest, że Lewy nie przyjeżdża na kadrę, potem próbuje jakby ten swój P R ratować, taki, taki przyjazd niespodzianka, tak to właśnie wyglądało, no to pojawiają się pewnego rodzaju takie niefajne sytuacje. No i tak jak mówię, Michał Probierz chciał wstrząsnąć tą grupą. Wiele ma do przegrania, no bo wystarczy, że Polska przegra z Finlandią, to może stracić pracę. No ale wiemy, że trener polskiej reprezentacji konsultował tą decyzję z Kuleszą, ma pełne poparcie i jeżeli chodzi o posadę selekcjonera, nie będzie miało nic wpływ poza wynikami w tych eliminacjach. Więc jak kadra Probierza będzie zwyciężać, no to Lewego nie zobaczymy w tej kadrze, bo wątpię, żeby obaj panowie się pogodzili. Tak to właśnie będzie wyglądało. A jeśli z nowym kapitanem ta, ten statek będzie po prostu płynął nie tak jak trzeba w Finlandii, tylko walnie w jakąś skałę, no to wtedy Probierz będzie miał problemy i zostanie zapamiętany jako ten selekcjoner, który skreślił Lewandowskiego. Teraz już można powiedzieć tak, były trener Cracovii zostanie zapamiętany, no bo pamiętamy o tym, że po Santosie awansował po barażach do Euro, tam jednak zawiódł. Było jedno spotkanie dobre przeciwko Francji, gdzie Urbański pięknie grał. Następnie mamy spadek z dywizji A do dywizji B, jeżeli chodzi o Ligę Narodów i Eliminację ten trener, który zakończył karierę reprezentacyjną Lewego i dokonał wstrząsu. No i oprócz tych debiutów tych innych piłkarzy, gdzie przyzwyczailiśmy się do tego, że w czasie kadencji Michała Probierza różni młodzi zawodnicy hurtowo debiutują. Tak to może właśnie wyglądać. Już pojawiają się pomysły, kto powinien być nowym selekcjonerem, jeśli w kolejnych spotkaniach Probierz będzie przegrywał. Jan Urban, Skorża, a może Jacek Magiera, no bo wiadomo, Kulesza trenera z zagranicy nie zatrudni. Znacie moją opinię? Ja bym widział w tej roli sześćdziesięciotrzyletniego Jana Urbana, który preferował ofensywny styl gry, był fenomenalnym napastnikiem Osasuny Pampeluna, potrafił multum goli w La Liga zdobywać. W pewnym momencie Lewy przegonił Jana Urbana. Wiadomo, Urban to jest taki trener, który w pewien sposób również, tak jak Adam Nawałka, Dariusz Dziekanowski, uczył się tego fachu trenerskiego od Leo Beenhakkera i również osiągał sukcesy w Polsce i także prowadził Osasunę, więc Jan Urban jest w takim wieku, że spokojnie mógł być tym selekcjonerem. Byłoby więcej radości, polotu, jeżeli chodzi o polską grę i pamiętamy, że Jan Urban, um, no, jeżeli chodzi o takie kontakty międzyludzkie, potrafi współpracować z wielkimi piłkarzami, z Podolskim w Górniku Zabrze, z Luboją kiedyś właśnie w Legii Radowiczem, więc, więc Żewłakowem, więc moi drodzy, sam przecież grał z Tarasiewiczem, Bońkiem, był jako piłkarz na mundialu i spokojnie wydaje mi się, że Lewy z Janem Urbanem by się dogadał. Można powiedzieć, że ten były trener Legii a w stylu Koemana raczej by nie wchodził w konflikt z takim fenomenalnym napastnikiem, więc ja już bym Probierzowi po spotkaniu z Finlandią podziękował, nawet wygranym, ale po kiepskim stylu i bym Jana Urbana widział jako selekcjonera i mielibyśmy powrót Lewego, bo jednak to wszystko zostało źle rozegrane. Podsumowując jakby tą sprawę dotyczącą Probierza i Lewego, zarówno selekcjoner, jak i już były kapitan polskiej reprezentacji fatalnie to wszystko rozegrali. Biorąc pod uwagę także Kuleszę, który był nadzorcą tego wszystkiego. Powiem wam szczerze, że przypomniały mi się od razu czasy tego P Z P N, który był za czasów Grzegorza Laty. Tak to wszystko wygląda nieciekawie, nie fajnie. Moi drodzy, A teraz tutaj odpalam komputer i przechodzę do składu, który sobie tutaj napisałem. Jeżeli chodzi o mecz Polska-Finlandia, to na bramce stawiam na Skorupskiego, no bo to jest nasz bramkarz numer jeden. W obronie musi być pewnego rodzaju kontynuacja, więc dwóch liderów, Bednarek i również obok niego Kiwior, jako ten trzeci Skrzypczak, no bo gracz Jagiellonii Białystok w tym ostatnio przeciwko Mołdawii zaprezentował wysoki poziom, ma za sobą już debiut, również nabrał cennego doświadczenia grając z Jagą w lidze konferencji, więc jeżeli chodzi o ten poziom międzynarodowy, jest już otrzaskany. A jeżeli chodzi o potencjalnego jego zastępcę i alternatywę, no to Dawidowicz grał ostatnio kiepsko w kadrze, kompromitował się, udzielając różnych, znaczy dając wywiad przeglądowi sportowemu, plus do tego, no Wieteska jakby no nie zachwycał w kadrze, czy to Michniewicza, czy to właśnie Probierza. Walukiewicz miał swoją szansę, no niewiele brakowało, byśmy stracili bramki, więc dlatego na taką trójkę defensorów bym postawił. Na wahadle Cash i Zalewski, no bo w tym momencie powiem Wam szczerze, że to są nasi najlepsi zawodnicy na wahadła, no bo Bereś będzie dobry jako taki zastępca, a Frankowski no jest bez formy w ostatnim czasie. Teraz przechodzę do zestawienia środka pola. Slisz dał dobrą zmianę, znaczy zdobył pierwszego gola w reprezentacji, gra regularnie za oceanem, więc ten były piłkarz Legii zasługuje na pierwszy skład, no bo w tym momencie wydaje mi się, że chyba Probierz nie postawi na Oyedele, który, który ma mniejsze doświadczenie od Ślisza, jeżeli chodzi o ten futbol reprezentacyjny. Plus do tego Piotrowski w ostatnim czasie nie wykorzystał swojej szansy. No i tak, jeżeli chodzi o ten środek pomocy, ja bym zagrał na jednego napastnika, bym wystawił Świderskiego. Tu mam pewnego rodzaju dylemat, no bo jeśli kapitan nasz Zieliński jest w stanie zagrać w tym spotkaniu na sto procent, jest w pełni zdrowy, no to bym postawił na taki tercet Moder, Zieliński, Szymański i w ataku Piątek. Ale jeśli Zielu nie będzie w stanie w tym spotkaniu grać jako kapitan, to wtedy Bednarek może być tym kapitanem, ewentualnie Skorupski, biorąc pod uwagę ilość występów w kadrze. A w ataku właśnie Świder i, i Piątek. Na taki skład bym się zdecydował w spotkaniu Polska-Finlandia. Pewnie Michał Probierz Zupełnie inaczej zestawi tą jedenastkę. Wcale by mnie nie zdziwiło, gdyby w pierwszym składzie grał Frankowski, a nie Cash, a zamiast Ślisza Oyedele. Tak może nam Probierz zestawić tą jedenastkę. Więc tak, czekam na wasze opinie. Co myślicie o tym pojedynku? Który, któro, za kim jesteście? Probierz czy Lewandowski? Ja uważam, że obaj panowie popełnili błędy i ogólnie, jeżeli chodzi o te zgrupowanie, te mecze czerwcowe, to mamy cyrk istny. Jeszcze brakuje tego, żeby tak jak w piłkarskich jajach Skorupski sam sobie wrzucił piłkę do bramki, ewentualnie Cash samobuja strzelił, no bo na tym zgrupowaniu, no można powiedzieć, to wszystko niefajnie wygląda, a tak wszystko pięknie się zapowiadało. Piękne pożegna- pożegnanie Grosika, a potem kapitan Lewandowski przestał być kapitanem, odebrana opaska, szokująca decyzja Probierza, plus do tego Zieliński zostaje kapitanem. Później mamy jakby tłumaczenia obu stron, tak jak tutaj wspomniałem, tutaj Michał Probierz wy-, wykazał się niesami-, niesamowitą odwagą, że na coś takiego się zdecydował, ale pytanie, czy to nie czasem jest pewnego rodzaju takie samobójstwo piłkarskie, takie japońskie harakiri, no bo wystarczy przegrać z Finlandią, no to będzie jazda, będzie ogromna krytyka wobec właśnie Probierza po tym spotkaniu, a może drużyna zareaguje lepiej, będziemy świadkami nowego otwarcia, Polska wygra trzy zero z Finlandią w Helsinkach i będziemy ładnie grać po raz pierwszy za czasów Probierza. Może na taki wstrząs liczy, no bo selekcjoner polskiej reprezentacji jakby mówił o tym, że sytuacja tego wymagała, że zmienił kapitana. Jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym sądzicie. Tradycyjnie po spotkaniu będę dla was robił live'a na żywo. Ciekaw jestem, na kogo wy byście postawili. Dajcie łapkę do góry, także pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i udostępniajcie moje materiały. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Hej!